Masz urodziny. Dzięki, mamo, że ty kochasz mnie. Dziękuję ci za wsparcie. Ja wiem, że czasem życia nie ogarniam, ale co mam w sercu wyznać chcę. Czasem drażni mnie świat, choć trochę już mam lat. Przyrzekam tobie, dla ciebie wszystko ja zrobię. Choć moje życie się zmieniło, na drugi koniec Polski pogoniło. Czasem rozłąka miażdży mnie, lecz ty wciąż wspierasz mnie. Bo jaka jestem, ty kochasz mnie, ja ciebie kocham też.